To co, możemy zaczynać. Gotujemy, a nie się bawimy.
Dziś znajdujemy się na warsztatach Blue Cactus i właśnie robiliśmy dania z kuchni hiszpańskiej.
Wyrabiając to ciasto, jak najkrócej powinno się je wyrabiać. Ciach, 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 ciach i zrobione, nie?
Kolejne warsztaty z Paclanem, na których jesteśmy.
Dodajemy owoce morza, zalewamy białym winem. Przesmażyły. Te zdjęcia i zdjęcia. Teraz podaj mi proszę, tam jest woda z szafranem. Gorąca woda, wcześniej surowo zalałem. Super kolorek będzie. Zrobiliśmy kilka klasycznych, podstawowych, sztandarowych, nazwijmy to, dań z kuchni hiszpańskiej, takie jak paella, tortilla españole. Wszyscy fajnie się bawili, do tego wykorzystaliśmy papier pergamin, na którym upiekliśmy pyszne, chrupiące ciasteczka migdałowe. Wykorzystaliśmy też wcześniej folię do zabezpieczenia produktów. Mam nadzieję, że wszyscy byli zadowoleni. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyli.